Dzisiaj Słowo Boże mówi nam o ważnym temacie zmartwychwstania umarłych. Co ciekawe, podobnie jak saduceusze, również i my nieustannie zadajemy bezsensowne i nie na miejscu pytania. Chcemy rozwiązywać sprawy dotyczące życia pozagrobowego według kryteriów tego świata, podczas gdy w przyszłym świecie wszystko będzie inne. Lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Opierając się na błędnych kryteriach, dochodzimy do błędnych wniosków. Modlitwa dnia. Gdybyśmy kochali się bardziej i lepiej, nie wydawałoby się nam dziwne, że w niebie nie ma wyłączności miłości, jaką przeżywamy na ziemi, co jest całkowicie zrozumiałe ze względu na nasze ograniczenia, które utrudniają nam wyjście poza nasze najbliższe kręgi. Ale w niebie wszyscy będziemy się kochać czystym sercem, bez zazdrości i podejrzliwości. I to nie tylko męża lub żonę, dzieci lub krewnych, ale wszystkich ludzi, bez wyjątków i dyskryminacji ze względu na język, narodowość, rasę lub kulturę, ponieważ prawdziwa miłość osiąga wielką siłę. Dobrze, że słuchamy tych słów Pisma Świętego, które wychodzą z ust Jezusa. Dobrze, ponieważ mogłoby się zdarzyć, że poruszeni tak wieloma sprawami, które nie pozostawiają nam czasu na myślenie i pod wpływem kultury otoczenia, która wydaje się zaprzeczać życiu wiecznemu, moglibyśmy zacząć wątpić w zmartwychwstanie umarłych. Tak, dobrze, że sam Pan mówi nam, iż istnieje przyszłość poza zniszczeniem naszego ciała i tego przemijającego świata. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Zostań z Bogiem.